Więc z jego punktu widzenia każdego z nas, to kto jest prezydentem, ma charakter no tam mniej ważny. Natomiast z podatkami spotyka się każdy. Codziennie. I w tej sprawie, która dotyczy istotnych problemów naszego życia codziennego, przyszłości naszych rodzin i tak dalej, w tej sprawie nie mamy możliwości, nie mamy nic do gadania. Nie mamy nic do gadania. No to właśnie to trzeba odwrócić. Najważniejsze jest to. Najważniejsze jest odzyskanie władzy nad pieniędzmi. Dlatego każdy sposób, również poszerzanie szarej strefy, uważam za chwalebny, ponieważ on przybliża nas do tego celu. A że jest sprzeczny z prawem, no jest. Ale to prawo jest, no jakby tu powiedzieć, jest niesprawiedliwe. To prawo jest niesprawiedliwe. W związku z tym to jest dobry taki dylemat moralny i tylko na skutek, przypuszczam uprzejmie, że tylko na skutek uwikłania związków wyznaniowych w zależności polityczne tego dylematu się w ogóle nie podnosi. Podstawowy dylemat moralny czasów współczesnych. Czy na przykład chrześcijanin ma obowiązek godzić się z niesprawiedliwym prawem i do jakiego momentu ma obowiązek? No, krótko mówiąc, przywołam tutaj tę przypowieść o monecie czynszowej, ewangeliczną przypowieść o monecie czynszowej się mówi, przytacza się ją na uzasadnienie, że trzeba podatki płacić. Jan Maria Rokita kiedyś nawet ofuknął episkopat, że nie angażuje się tak, jak on by chciał, żeby tam ludzi jeszcze no, agitować do płacenia podatków. Tymczasem ta przypowieść ma dwa człony. Bo tam oczywiście jest, że trzeba oddać co cesarskiego cesarzowi, ale co boskiego Bogu. I ta druga apostrofa, ta druga inwokacja jest skierowana do cesarza, bo on sobie podatku nie płaci, tylko ma oddać Bogu co? Ano sprawiedliwe rządy. Więc jeżeli się sprzeniewierza tej misji, to znaczy, że jego władza nad nami się rozluźnia coraz bardziej, aż do wypowiedzenia mu posłuszeństwa. I wydaje mi się, że jak mówię, no to jest trochę sposób ryzykowny, bo ryzykujemy utratę mienia. No życia to nie, chociaż, bo teraz Ministerstwo Finansów pracuje nad rozporządzeniem o wyposażeniu Policji Skarbowej w prawo używania pocisków niepenetrujących. No ja uważam, że to jest słuszne, dlatego że z niewolnika mamy korzyści, ale z żywego. Natomiast z martwego to już nie. <laughs> No, więc tutaj Ministerstwo Finansów najwyraźniej tym według tego schematu pracuje, no to Więc mówię, tylko mienie, ryzykujemy mieniem. No ale czymś ryzykować trzeba. Kiedyś w epoce wielkich odkryć geograficznych ludzie wyruszali na oceany zupełnie na ślepo. Jedna wyprawa na 6 dochodziła do skutku, ale się nie bali, ryzykowali, no i ci, którym się udało, to zarabiali, bo nawet mimo, że jedna na 6 dochodziła do skutku, to się opłacało.
To prawo nie jest takie złe w takim razie.
Proszę?
To prawo nie jest takie złe, nie będą strzelać.
Nie no, nie, powinniśmy wykorzystywać właśnie sytuację, że nie ma kary śmierci, że tego, to no, trzeba nawet w takich rzeczach, którymi się nie zgadzamy, trzeba dopatrywać się dobrych stron.
Czy ja mogę się z panami nie zgodzić? Ponieważ z tą szarą strefą radziłbym nie przesadzać. Po pierwsze dlatego, że chodzą słuchy, że połowa produktu narodowego brutto Włoch jest produkowana w sposób szary. Proszę mi odpowiedzieć na proste pytanie. Czy ten fakt sprawia, że Włochy są choć odrobinę bardziej wolne, czy też są odrobinę mniej winkrustowane w cały ten straszliwy układ, w którym tkwimy? Na pewno nie.
To wymiar sprawiedliwości przynajmniej działa.
Nie bądź pan zając i kombinuje.
Na pewno nie.
Nie, nie, wie pan, to jest rzeczywiście dobre pytanie, ale wydaje mi się, że nie należy mylić sytuacji państwa włoskiego, bo rzeczywiście tutaj ma pan rację, jest tak samo, natomiast być może, że sytuacja poszczególnych jednostek jest korzystniejsza. To trzeba by sprawdzić. Ja nie wiem, być może, że pan ma rację, że nie jest, ale to trzeba by sprawdzić.
Słusznie, słusznie, jednostek.
No to nam zależy, proszę pana, nam zależy bardziej, tak przynajmniej jak zakładałem Unię Polityki Realnej, być może od roku jestem bezpartyjny, więc to się może coś zmieniło, ale zawsze, świetnie, zawsze, proszę pana, wydawało mi się, że UPR-owi zależy na wolności jednostki.
Tylko że Kowalski nie przewróci tego.
Między innymi również względem państwa, które jest bardzo niebezpieczną organizacją przestępczą.
Dokładnie. Mówiąc krótko, emigracja wewnętrzna.
Nie, dlaczego emigracja wewnętrzna, wie pan?
Panie Stanisławie, ostatnie pytanie już obiecuję, ponieważ zostałem tu wywołany do tablicy przez pana, który powiedział, że nie bardzo tą parabolę zrozumiałem, to pozwolę sobie zadać pytanie nieco bardziej osobiste z branży bardziej turystycznej. Czy pan, panie Stanisławie, wybiera się może do Rosji w najbliższym czasie, na przykład samolotem, a jeśli nie, to dlaczego?
Chętnie bym się wybrał, wie pan, chętnie bym się wybrał do Rosji, również samolotem, tylko nikt tam mnie nie oczekuje, więc a nie jestem niestety w aż tak dobrej sytuacji finansowej, że mógł sobie pozwolić na takie podróże.
Rozumiem.
Ale nie.
Dziękuję.
Odnośnie tej bitwy o krzyż, że tak powiem, w cudzysłowie, gdyby kilka słów mógłby pan powiedzieć.
O czym?
O krzyż.
No, bitwa o krzyż, wydaje mi się, że tutaj dwa nurty warto zauważyć. Pierwszy nurt to jest ten, o którym mówiłem, to jest próba forsowania kultu prezydenta Kaczyńskiego. Tak z drugiego siedzenia tam. I to jest jeden nurt. Obliczony na to, że raz, że ten kult w ogóle będzie, że i drugie na wytworzenie tej siły nośnej, o czym mówiłem. Druga rzecz, drugi nurt, nie wiem jak silny, ale on jest też, ale on też jest. To są ludzie zaniepokojeni rugowaniem chrześcijaństwa z przestrzeni publicznej. I z tą tendencją, ona się coraz bardziej nasila, mamy do czynienia również w Polsce w postaci takich zapowiedzi, tu pogróżek o zapateryzmie, zresztą to widać. Kościół zachowuje tutaj postawę, no powiedziałbym, taką nieśmiałą, najuprzejmiej mówiąc, dlatego, że jest,
A czy moglibyśmy otwartym tekstem o tym porozmawiać? O Kościele i jego roli w tym wszystkim?
no właśnie mówię, tylko staram się unikać epitetów takich mocnych, ponieważ jest dość mocno uzależniony, znaczy kondycja materialna duchowieństwa w ciągu ostatnich 20 lat została dosyć mocno uzależniona od kręgów politycznych. Wystarczyłoby na przykład, co zresztą zapowiada taką ofensywę, odgraża się tutaj SLD, że w ramach rozdzielania Kościoła od państwa zlikwiduje naukę religii w szkołach, zlikwiduje kapelanów w instytucjach publicznych, co spowodowałoby konieczność likwidacji bardzo wielu parafii, ponieważ tak naprawdę opierają się one na dochodach księży z pensji nauczycielskiej albo dochodach z pełnienia tam funkcji kapelanów w różnych instytucjach budzetowych. Więc to jest bardzo, bardzo trudne by było dla Kościoła. Dlatego też pan poseł Raś wystosował taką ofertę szantaż pod adresem proboszczów. Podobno tylko w południowej Polsce, ale myślę, że proboszczowie w całej Polsce to przeczytali.
Że przypominający w tym liście, że jak to Platforma Obywatelska obsypała dobrodziejstwami duchowieństwo, no i że jest tak samo patriotyczna jak PiS. W związku z tym dlaczego proboszczowie nie popierają Platformy? Rozumiem, że przez taktownie nie napisał już, bo jak nie będziecie nas popierać, no to te dobrodziejstwa możemy cofnąć. Możemy na przykład poprzeć ofensywę ustawodawczą Sojuszu Lewicy Demokratycznej, prawda? A Palikot tylko czeka na to, żeby się do tego dołączyć. Także no, jest coś takiego przy pewnej bezradności czy skrępowaniu przedstawicieli hierarchii oficjalnej, no to ludzie biorą sprawy w swoje ręce tak, jak potrafią. Czasami przybiera to formy jakieś groteskowe, no ale to tak już jest. Jak to mówią Francuzi, Du sublime, wymowni, tak?
Wymowni.
Du sublime au ridicule il n'y a qu'un pas, czyli od wzniosłości do śmieszności jest tylko krok.
Panie Stanisławie, ja mam pytanie. Jest może jeszcze trzecia opcja, to znaczy, czy to nie jest może sprawa krzyża nie jest przedmiotem gry politycznej, to znaczy, że to jest temat zastępczy dla Platformy, który potrafi przysłonić na przykład podwyżkę podatków, a pozwala również PiS-owi zmobilizować sobie radykalny elektorat.
No jest! Podwyżki podatków nic nie jest w stanie przysłonić, wie pan, jak zostaną podwyższone, to wszyscy to zauważymy.
Ale o tym się nie mówi.
No, ale oczywiście nie będzie się o tym głośno mówiło. Tak, tak jest, ale to nie jest nurt, że tak powiem, tylko to jest socjotechnika, którą tutaj przy pomocy niezależnych mediów razwiedka uprawia.
Ci ludzie, którzy właściwie bronią tego krzyża, to właściwie są wykorzystywani do tej gry.
No są. Są. Wie pan, niepodobna nie być wykorzystywanym politycznie. Pan siedząc tutaj też jest politycznie wykorzystywany, na przykład przeze mnie. No. Tak, tak, nie, no to wie pan, nawet gdyby pan sobie nie zdawał z tego, nawet gdyby pan się nie zgadzał i nie zdawał sobie z tego sprawy, to wie pan, to tym łatwiej. Właśnie na tym polega rzecz, żeby ludzie nie zdawali sobie sprawy, że są zoperowani, bo co to, wie pan, za przyjemność, to jest wyższa forma terroru, bo terror, no, to nic przyjemnego, każdy, kto tam doświadczył terroru, to wie, że to nic przyjemnego nie jest, ale ma też dobrą stronę, że terror jest jawny. Człowiek terroryzowany wie, że jest, człowiek bity wie, że jest bity, bo go boli. I tam myśli po swojemu, czeka tylko, aż go przestaną bić i tak dalej. Natomiast człowiek, który jest zoperowany, jak to arcybiskup Życiński mówi, bez swojej wiedzy i zgody, <laughs> prawda? No to on nawet nie wie, że jest tajnym współpracownikiem. A jest.
No i ma czyste sumienie, może być autorytetem moralnym, wie pan, tego. Także, no, przykro mi, że taki jakiś pozostawiłem pewien osad pesymizmu, ale no nie przyjechałem tutaj po to, żeby państwa rozśmieszać. No i tym bardziej, że miałem taki temat, który no, z natury optymistyczny nie jest powiększanie długu publicznego. Mój Boże, no co w tym śmiesznego? Nic w tym śmiesznego nie ma. Ani wesołego nawet nie ma. Dziękuję bardzo.
Panie Stanisławie!